Siemanko, Zalewskyy z tej strony, witam w pierwszym w FC26 takim odcinku, czyli bardziej odcinku poradnikowym. Będzie to pierwszy materiał odnośnie ustawień kamery oraz ustawień pada. Opowiem nieco również o tym, jakimi formacjami gram w FC26, czym mi się gra najlepiej, na które czy zwracać uwagę, co jest cięższe, co jest prostsze. Lajkacz, subik, komentarz, co sprawia Ci największy problem, żebym wiedział, o czym nagrywać kolejne materiały. Zapraszam serdecznie do oglądania. Przechodzimy sobie elegancko do ustawień kamery. Pierwsza, najważniejsza opcja w opcjach kamery, kamera rywalizacji foot, nie, nie foot, UT. Nie mam pojęcia, kto to dodał, nie mam pojęcia, kto jest pomysłodawcą tego piekielnego, po prostu diabelskiego pomysłu, pomysłodawcą pomysłu. Domyślnie jest to włączone, należy to wyłączyć, ta kamera jest tak obrzydliwa. Przechodzimy sobie niżej, ustawiacie sobie telewizyjną 3, czyli moja ulubiona kamera. Niżej zjeżdżamy właśnie na własne, ustawiacie sobie wysokość na 20, powiększenie na 0. Szczerze, to jest chyba kamera, którą ja gram od kilku lat. Polecam ją bardzo serdecznie każdemu. Jeżeli nie pasuje Wam ta kamera, możecie sobie ewentualnie troszkę, wiecie, szpącić tutaj na tym paseczku, może trochę na tym paseczku, trochę większe powiększenie, może mniejsza wysokość i tak dalej, ale telewizyjna 3 to jest goated ogólnie kamera. Ewentualnie jeszcze może współpraca, chociaż nie testowałem jej w tym roku zbyt dużo. Telewizyjna 3 moim zdaniem top 1 kamera i tego się trzymajmy. Przechodzimy do ustawień. Chyba też nie ma jakoś wiele, powiedzmy, zmian względem zeszłych lat. Mamy tutaj ustawienia e-sportowe, wspomaganie strzałów. Tutaj dużo osób ma dylemat i ja szczerze testowałem na streamach bardzo dużo asystę oraz precyzję. Nie ręczne, tylko precyzję. Precyzja jest po prostu wymagana na turniejach od EA, na turniejach typu competitive. Natomiast szczerze, jeżeli miałbym grać tylko i wyłącznie w FUT Champions, Rivals i powiedzmy tryby, w których sobie gracie w Ultimate Team, używałbym osobiście asysty. Nie ma różnicy zbyt dużej między precyzją. Precyzja nie daje takiego buffa jak kiedyś. Szczerze, ta precyzja może w poprzednim roku była lepsza. Natomiast uważam, że asysta w tym roku jest lepsza. I zgadza się ze mną naprawdę wiele graczy takich, powiedzmy, z dobrego poziomu, także delikatnie mnie to zdziwiło. Wjeżdżamy niżej. Częściowe, częściowe, asysta, asysta, asysta późno, normalna czułość precyzyjnych podań, to jest pierwsza ogólnie, pierwsza zakładka odnośnie podań, defensywa, tu mamy wspomaganie wybić kierunkowe, obrona taktyczna, też wiele osób zastanawia się, czy taktyczna, czy zaawansowana. Szczerze, miałem ustawioną taktyczną od samego początku FC26 i grało mi się tym fantastycznie, więc uważam, że po prostu tak powinno być. Jeżeli gracie inaczej, dajcie znać. Ja natomiast gram sobie obroną taktyczną i uważam, że jest po prostu w porządku. Tu mamy wszystko na włączonym. Przełączanie wysokiej i bezpańskiej piłki to po prostu chodzi o to, że jeżeli piłka jest po wybiciu i nie łapie wam waszego zawodnika, no to te wysokie i bezpańskie piłki będą się automatycznie przełączać. Mi to pomaga delikatnie w switchach, mam nadzieję, że wam będzie również pomagać. Zjeżdżamy niżej, brak wspomagania, klasyczne, zależne od piłkarza. Bardzo ważna rzecz, żeby tutaj mieć zmienione i właśnie mieć przełączone na zależnie od piłkarza. Niżej mamy 4.
Na pasku klasyczne, tutaj mamy kalibrację czasu reakcji włączone, czułość czasu reakcji 6, to jest chyba domyślne w ogóle. Blokada adresata to jest wyłączona i tutaj niżej sobie zjeżdżamy, uproszczone sztuczki techniczne, ja mam wyłączone, drybluje mi się ok, gram całkiem ok, wydaje mi się. Niżej zjeżdżamy na częściowe, tutaj domyślne, ok, to chyba było domyślne. Tutaj bardzo ważne ustawienie, czyli analogowy sprint. Ja mam to wyłączone i zalecam od kilku lat, żeby to było wyłączone, ponieważ po prostu analogowy sprint to jest taki sprint, że przykładowo klikacie bardzo mocno sprint, to wtedy wasz zawodnik będzie sprintował bardziej, niż jak klikacie go tak połowicznie na padzie, to jest bez sensu. Sprint to sprint, wyłączone. Tutaj niżej też wyłączone i niżej też wyłączone. Tak się prezentują ustawienia pada oraz kamery. Przejdziemy sobie jeszcze na chwilkę do Ultimate Team, pokażę wam mniej więcej, jakimi formacjami gram i na co zwracam uwagę w gameplayu. Jesteśmy już w trybie Ultimate Team, pokażę wam trzy najlepsze formacje, których ja używam i które polecam również moim widzom. Zacznijmy sobie od main formacji, czyli moim zdaniem delikatne zaskoczenie. Szczerze, jeżeli chodzi o FC26, naprawdę dajcie znać, co wy sądzicie, ale ja uważam, że jeżeli chodzi o system podań, jest to peczka, naprawdę można w końcu podać tak, chcesz prostopadle, czy to do nogi, naprawdę jest to super. Ogólnie gameplay uważam, że jest bardzo dobry i bardzo płynny. Dużo osób sobie chwali, z tego co słyszałem, to faktycznie jest na plus. Szczerze, jeżeli chodzi o porównanie do poprzedniej edycji, to chyba gorzej się zrobić nie dało, także oby było jak najdłużej, jak najlepiej, na razie gra się wyśmienicie. Formacja wąska, 4-1-2-1-2, wąski wariant, wariant drugi, mój ulubiony w tym roku, naprawdę fantastycznie się tym gra. Tu oczywiście składzik koncepcyjny, ale to nie jest ważne, tu gdzieś na ekranie pojawi wam się mój skład, który wbijałem dzisiaj na streamie. Czwartą dywizję udało się tym naprawdę wbić bez większych problemów, także super. Formacja wąska służy po prostu do tego, żeby jak najczęściej po prostu grać sklepki, wypuszczać sobie dwóch napastników prostopadle. Jeżeli brakuje wam skrzydeł, możecie podłączyć bocznych obrońców manualnie, aczkolwiek tutaj zalecam uważać, łatwo się nadziać na kontrę. Natomiast jeżeli chodzi o atak pozycyjny, zawsze macie więcej graczy w środku pola, zawsze macie więcej, zawsze macie komu podać, zawsze macie komu zagrać. To jest topowe, to właśnie lubię w tej formacji, że można zagrać na jeden kontakt, przyspieszyć, skontrolować przeciwnika albo poklepać. Jeżeli trzeba rozszerzyć, są boki obrony, ewentualnie można napastnika troszkę bardziej wygonić do boku. Super formacja, to jest mój main, polecam serdecznie. Jeżeli chodzi o drugą formację, formacja 4-4-2, tak zwany klasyk, nie będę się tutaj za bardzo rozwodził, ponieważ jest to taka formacja, która zawsze jest neutralna. Macie skrzydła, macie dwóch napastników, dwóch pomocników. Uważajcie, ponieważ w tym roku moim zdaniem strasznie łatwo rozjeżdża się pomoc, także dbajcie o to, aby tych pomocników trzymać sobie w garści. I ostatnia formacja 4-2-1-3, czyli moim zdaniem GOAT formacja z poprzedniej edycji. Macie skrzydła, macie napastnika, jednego SPO, dwóch SPD. Tych dwóch SPD robi zajebistą robotę, jeżeli chodzi o defa. Naprawdę macie bardzo mocno zagęszczony środek pola, chyba że po prostu nimi wybiegniecie, ale tak to naprawdę czterech obrońców, Dwóch SPD-ków, którzy bronią do tego skrzydła, które będą się cofać. Super, polecam serdecznie oczywiście do każdej z tych formacji, jeżeli chodzi o taktyki, kodzik macie tutaj. Polecam serdecznie zajrzeć na Instagram, tam macie elegancko kodzik do każdej z nich, możecie sobie łatwo przekleić i po prostu używać formacji, która wam najbardziej spasuje. Mi osobiście najbardziej pasuje wąska, ale wiem, że ludzie są różni i niektórzy wolą grać na przykład skrzydłami. Spoko, ja to rozumiem. O. No i Szobo! I pierwsza bramka, jedziemy! Serio! Jaki naprawdę, wy jesteście naprawdę gołtami, nie? No i Szobo! Szobo to jest kocur. Nie no i prawie obronił ten Alisson, nie? Prawie obronił ten Alisson. Ej, ogólnie, nie wiem, ta wąska formacja, nie wiem, czy dlatego, że gość jest botem, ale to jak to chodzi w ofensywie, to jest majstersztyk panocki. Do tych trzech formacji przygotowałem właśnie taktyki, także tam sobie zerknijcie i myślę, że elegancko powinny śmigać. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jakimi wy gracie formacjami, dajcie znaka, co sądzicie o FC26. Pierwszego typu materiał, także dajcie znaka, co nagrać następnego. Będą tu oczywiście serie poradnikowe, takie jak ten, tym sobie zaczniemy, ponieważ to są podstawy. No i dzięki serdecznie za oglądanie. Ostatnio aktywność na kanale naprawdę topowa, także jeżeli oczywiście dotrwaliście do tego momentu, dajcie również znaka, łapka, subik, komentarz, odcinki codziennie, codziennie o 21:15 lecimy z daily, tak zwane daily o godzinie gangu 215. Pozdróweczki, dobrego dzionka wam życzę. No i siemanko, siemanko, kurczę, siemanko, siemanko.